W odcinku 8. Koszaliński Pułk Przeciwlotniczy szykuje się do ćwiczenia poligonowego w Drawsku. Żołnierze, zanim wyruszą na to jedno z największych ćwiczeń, muszą do perfekcji opanować sprzęt i procedury. Nie jest im łatwo. Nowa przestrzeń dyskusji nad bezpieczeństwem kraju i świata. W Akademii Obrony Narodowej otwarto Wszechnicę Bezpieczeństwa. Wykład inauguracyjny wygłosił sam Lech Wałęsa. Zbliża się Narodowe Święto Niepodległości. Odwiedzamy więc Muzeum Wojska Polskiego. Zgromadzone tam eksponaty najlepiej pozwalają prześledzić polską drogę do niepodległości.